Kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej bratkowej telewizji. I bratkowej nie tylko dlatego, że znajdujemy się wśród bratków, lecz dlatego, że nasze centrum ogrodnicze nazywa się Pan Bratek. Nasze ogrodnictwo jest ogrodnictwem dwupokoleniowym. Moi rodzice zajmują się produkcją roślin od ponad 40 lat. Ja robię to z nimi od ponad 12. Postanowiłam więc nagrać cykl filmików pokazujących Wam wszystkie etapy produkcji roślin, abyście mogli od kuchni zobaczyć pracę na ogrodnictwie, zobaczyć, jakie zabiegi wykonujemy, jak dbamy o rośliny, aby powstał efekt końcowy, czyli roślina, którą możecie zakupić już u nas w centrum ogrodniczym. Niewielu z Was pewnie wie, że bratek jest rośliną, która doskonale znosi chłody. Zresztą całą zimę zimuje bez ogrzewania. Sadzimy je we wrześniu, abyście Wy wczesną wiosną mogli zakupić już gotową roślinę. Bratek jako pierwszy zaczyna kwitnienie wiosną, lecz tak naprawdę on nigdy tego kwitnienia nie przerywa. Pierwsze kwiaty pojawiają się już w październiku, listopadzie, lecz musimy je obrywać ze względu na to, aby nie wchodziły na nie choroby grzybowe. W swojej ofercie mamy ponad 40 kolorów, ale wierzcie mi, jest ich ponad kilkaset. Zawsze mam problem z tym, aby wybrać te, które chcę mieć w swojej ofercie, ponieważ są one tak piękne i różnorodne, że naprawdę jest to wielki kłopot, aby zdecydować się na ograniczoną ilość. Na co więc zwracać uwagę, kupując bratki? Kochani, bardzo ważny jest ogólny stan rośliny, jej kondycja. Zobaczcie, nie może być śladów żerowania, żadnych owadów, żadnych plam, które by oznaczały choroby grzybowe, żadnych białych nalotów od spodu liści. Ona musi być po prostu intensywnie zielona i zdrowa. Kolejnym aspektem jest system korzeniowy, który <laughs> powinien wyglądać właśnie tak. Zdrowe, białe korzenie gęsto oplatające doniczkę gwarantują nam, że ta roślina doskonale przyjmie się u nas w ogrodach lub w doniczkach balkonowych. Kupując roślinę, nie patrzcie tylko na to, jaki ma kwiat. Ona ma tu pełno innych pączków, które dadzą Wam kolejne kwiaty. Jednak gdy będziecie patrzeć na to, jaki jest ten kwiat, możecie kupić mniejszą sadzonkę, która nie zagwarantuje Wam później tak dużo kwiatów, jak przy dużej sadzonce. Widzicie różnicę? Bratki kwitną zazwyczaj do czerwca, jednak bardzo często od naszych klientów słyszymy, że kwitły im aż do końca sierpnia. Niewątpliwie wpływ na to ma nawóz, jaki stosujemy. Jest to nawóz o długotrwałym uwalnianiu, osmokotę. Jest to nawóz bardzo drogi, ale też bardzo dobry. Powoduje on, że roślina przez ponad pół roku ma składniki odżywcze do tego, aby wzrastać i kwitnąć. Dodatkowo, jeżeli wspomożecie ją jakimś innym nawozem, zapewni Wam to na pewno piękne kwitnienie i cudowny wzrost rośliny. Będziecie na pewno zachwyceni efektem.
Podsumowując, nie bójcie się kupować bratków już wczesną wiosną. One naprawdę doskonale radzą sobie z przymrozkami, zamarzają, odmarzają, pięknie kwitną, zdobią nasze balkony, nasze ogrody i cieszą nasze oko. A jeżeli Wy macie jakieś propozycje do tego, jak miałby wyglądać ten kanał, jakie tematy miałabym poruszać, piszcie w komentarzach, z chęcią zobaczę, czego oczekujecie, co mogę Wam przedstawić, co chcielibyście oglądać. Halo, halo! Pamiętajcie, aby zasubskrybować film i dać lajka. Do zobaczenia w następnym nagraniu.